Cześć, witajcie, z tej strony ja, czyli Saul Goodman. Nie, a tak for real to witajcie, to ja Edward, Edzio i tak dalej. Tak czy siak gramy w Minecraft mapy i dzisiaj gramy w mapę od Kostek E11 na minecraftmapy.pl. Prawdopodobnie teraz zobaczycie stronkę i tak dalej. Wejdźcie, prawdopodobnie też damy link w opisie do mapki. Pierwsze co, tutaj są ustawienia, ale one nie działają. Czemu? Nie wiem. O autorze. Siema, mam na imię Łukasz, lubię grać w Minecraft, piłkę nożną itd. Mam nadzieję, że mapka tobie się spodoba, bo robiłem ją kilka dni. Dobrze. Czy mamy jakieś zasady? Nie oszukuj, nie korzystaj z Game Mode 1, graj na Game Mode 2. Nie obrażaj autora mapy, chyba że będzie taka potrzeba. Możesz się denerwować, ale to mało prawdopodobne. Dobrze, dziękuję, drogi autorze. Więc chyba to wszystko. No cóż, ustawienia nie działają w takim wypadku. Start! Lecimy. Zobaczmy, co my tu mamy. Poziom pierwszy. Łatwy. Mapka nazywa się... Fuck, zapomniałem, jak się nazywa mapka. Dobra, zobaczę później na tym. Ok, tu jest shulker box z diamentami. Ok, nie wiem, co tu robi shulker box z A, punkt mapki. Okej. Gdzie tu mam to wziąć? Czy coś? Cholera wie. Wezmę to ze sobą. Muszę zmienić nick na Minecraft, bo dalej mam ten sam. Ja bym chciał, że... Okej, dobra, to działa w ten sposób. Dobrze, co my tu mamy? Wydaje mi się, bo tutaj można coś craftować, tu coś przy ten, tu są, a tutaj jakby jest muzyka, więc... Dobrze, okej. Tu jest po prostu, okej, dobra, to nie, okej, tam... Czy to są easter eggi? Bo ja tak trochę je... Chyba był easter egg, a ja tak trochę... Dobra, pierwszy level był too easy, ale nawet ten. Jest możliwe, że dzisiaj sobie zrobimy dwie mapki, bo znalazłem jeszcze jedną ciekawą mapkę. Uuu, okej. Jest tu, o, jest. Kurde, żałuję, że wcześniej nie zobaczyłem. Jeszcze się przejdę później i zdobędę wszystkie.
Myślę, że to, bo to są, wszystko jest z kamienia, a to... Dobra, okej, dobra. Jednak nie jestem aż tak głupi. Szalkę, punkty mapki, zbierzemy sobie. Uuu. Okej, to ma udawać netherite. Dobrze, dobra, dobra, dobra. To jest wełna. Czy, okej, to było szybkie. Myślałem, że mapka będzie trochę dłuższa, ale wejdziemy sobie na pierwszy poziom jeszcze raz. Przeszliśmy, dobra, do poziomu drugiego się później wrócimy, ale teraz idziemy do poziomu trzeciego. Trudny. Fajna mapka. Ma bardzo duży potencjał i naprawdę warto zostawić diamenta. Póki co tak uważam, zobaczymy. Okej. Okej, można craftować, tu można enchant, to jest beacon. Nie wiem, dlaczego beacon mi tu nie pasuje, ale tu są beacony. Ha. Coś czuję, że to nie to. Czekaj, bo tu jest jakby niebie... O kur... Okej, dobra, chyba zrozumiałem, o co chodziło wtedy. Myślę, że rama od portalu mi tak... A może nie, zależy, jak to brać pod uwagę. Bo... Czy my można zebrać ramę... Tak, chyba... Czekaj, można zebrać ramę od portalu? Kuźwa. Dobra, zaznaczymy obsydian. Tak, okej. Wait, what the fuck? Czyli chyba chodzi... O ja pierdzielę. To chyba, w sensie tutaj chyba... Okej, dobra. O kuźwa. Dobra, to widać, które to jest. Okej, to było trudne. Znaczy całkiem trudne. Informacja o mapce. Na mapie było 60. Okej, zebrałem dużo mniej. Mapa była budowana 3 dni. Autor, tak, Kostek. Znaczy E11 jest na tym, na Minecraft mapy. Oceń mapę od 1 do 10. Więc była robiona długo i to widać, że jest bardzo fajnie zrobiona. Nie jestem jakimś testerem map, żeby się wypowiadać na ten temat. Ale za sam pomysł i to wszystko dałbym naprawdę sporo.
A, widać, jak to jest zrobione. No, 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 okej, dobra, to ma sens, to ma sens. No i to widać. Myślę, że zamysł tutaj na przykład w tym, bo chodzi mi o ten poziom, że był zamysł taki, tak myślę, że nie da się, nie wiem, czy nie byłem pewien, czy da się zniszczyć na survivalu ramę od portalu, nie wiem, nie pamiętam. Tu jest początek, nie? To, tak, to jest, nie, to jest, nie, to nie, tam jest początek. Tu jest początek i co jest ustawieniami? Ustawienia są tutaj. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Co się dzieje po kliknięciu przycisku. O. O. Okej, dobra, wiem, o co chodzi. To wyłącza pogodę, ustawia okej, dobra, czyli no. Okej, czyli w ten sposób to zrobił autor. Bardzo ciekawy pomysł i sprawa. Generalnie bardzo mi się podobała mapka. Zobaczymy ten. O, a tutaj, no to tak samo jest zrobione. Jest pod guzikiem jest. O, i mnie teraz na przykład cofło. Fajnie, bardzo fajna mapka. Na pewno dobrze ją ocenię. I teraz przejdziemy do następnej mapki. Więc robimy taktyczne cięcie i do zobaczenia zaraz. Halo, cześć, witam was z powrotem. Okej, to wygląda to już dużo lepiej. Jesteśmy w Ikei. Więc musimy porozmawiać na temat tej mapki. Więc generalnie mapka nie działa tak, jak powinna, ponieważ nie działa w ogóle. <laughs> Przy testowaniu mapki mapka nie działała. Więc będziecie mieli pokazane po prostu Po prostu wam przyspieszę, myślę, to nagranie i zobaczycie, jak wyglądała moja podróż. Musimy się wspomóc koordynatami, które podał autor, bo jest to dosyć spory obszar, na którym ciężko znaleźć w ogóle, na którym ciężko cokolwiek znaleźć. Nie mówię, że mapka jest zła, możliwe, że ja coś źle zrobiłem, ale nie zadziałało tak, jak powinno, tylko chciałem to wspomnieć. I teraz zobaczycie to, co powinniście, znaczy powinniście, przyspieszone tempo tego, jak wyglądała mapka i tak dalej. Więc tak, to lecimy sobie, nie wiem, jakiś tam kawał, tutaj się muszę wspomagać, w sensie jeszcze nie, no, teraz jeszcze nie. <clears throat> Jeden z celów tej mapki jest nawodnienie, które spada. Dowiedziałem się o tym po chwili. Myślałem, że nie ma wody, tylko jest ten doktor Bob or something like this. To coś tam było. W pewnym momencie znalazłem jajka i postanowiłem się wykluć przyjaciela. Nazwałem go Bob. To było jeszcze wtedy, jak nie wiedziałem, że mapka jest zepsuta, więc no. Zobaczycie Boba w pewnym momencie, to jest kurczak. Postaram się mówić przez jakby czas, który będziecie słuchać tego, żeby nie marnować tego czasu, bo nie będę wklejać muzyczki, bo muzyczki zawsze tak wydawały mi się fajne i szylujące, ale tak nie wiem, tak przestały być aż takie dobre. Kurde, czy jakby to ogarnąć, sfinkować about it. A, tak myślę. Tak myślę, że pomyślę, że może myślę. Nie wiem. Staram się nie gadać głupot, gadając głupoty. Naprawdę, for real. Ale naprawdę nie wiem dlaczego. W sensie powinniśmy dostać hint na początku mapki, tak myślę. Ale nie dostaliśmy. To było dziwne. W sensie mapki fabularne zazwyczaj na samym początku mają już jakiś hint. Nie było hintu. Także słabo trochę. Tak czy jak w momencie, w którym teraz mnie i tak słyszycie, to prosiłbym was o małego subika, jeżeli chcecie oczywiście, bo to tam nie ten, ale mam nadzieję dobić 50 subów do końca wakacji, czyli coś, co się nie stanie, ale i tak bardzo byłbym wdzięczny za wstawienie.
I znalazłem, w ogóle nie wiem, tak, dobra, to już jest moment, w którym znalazłem Infinite Water Glitch, jak ja to nazwałem, czyli są wanny z wodą. Jak są wanny z wodą, to i są puste butelki wody, można z nich nabierać wodę. To jest i tam jest nieskończone źródełko, więc można sobie nalewać, ile tej wody się chce. Tu znowu jest noc. Będę próbował ją przeczekać. A, to dopiero teraz będzie Bob. Okej, czyli... Okej, tu jest Bob. Znaczy, to był Bob i numer 1, tu jest numer 2 i numer 2 przeżył. Bob numer 2 przeżył. Ja się tu chwilę nudzę. Segreguję itemy. Okej, tu się chyba... O, tu się zrobił dzień. Tu jest Bob 3 właśnie, ta głowa, player head. Tu jest Bob 2, a Bob 1, jak wiemy, no niestety trochę mu się nie poszczęściło. I zaraz znajdę... O, tu jest radio. Tu jest dokładnie radio. Ja nie wiedziałem, o co chodzi. Próbowałem odczytać książkę. Tutaj są tam książki z Ikei, są dni. Na temat tego możecie sobie zatrzymać, przeczytać, o co chodzi, bo czytałem, ja wiem, jak wygląda fabuła. Ale no, tutaj tam w piątym dniu zaczęli go atakować pracownicy, a w szóstym został ranny, a w siódmym wyszedł. Uruchomiłem radio i jak widać mamy się kierować do wyjścia. Więc zrobiłem to, co powinienem, w sensie nie powinienem, w sumie powinienem znaleźć to wyjście sam, aczkolwiek nie miałem bladego pojęcia, gdzie jest przez dłuższy czas, więc po prostu zrobiłem to, co zrobiłaby większość osób, czyli po prostu wzięła poradnik od autora i kordy do tamtego miejsca. Tutaj zaraz się zrobi ciemno, z tego co pamiętam, ale nie wiem, czy dobrze pamiętam. Chyba, tak, zrobiło się ciemno. Także znowu będę w szafie przez chwilę. No i znajdziemy się przy wyjściu. I tu się zacznie komedia, której się nie spodziewałem, bo tak jak w grze, to powinniśmy pójść do radia i otworzyć wyjście.
I dokładnie to, co zrobiłem na odwrót. Tak naprawdę pierw mieliśmy znaleźć wyjście, a później radio. I teraz już jest wezwij radio, aby wezwać pomoc. I znowu wracałem się do radia, bo myślałem, że będę mieć znowu opcję i może wtedy znowu będzie dialog i może wtedy zadziała. Więc wróciłem, idę w kierunku radia, szukam radia. Zastanawiam się, gdzie jest. Zgubiłem się trochę. O, i znalazłem radio. Więc próbuję teraz naprawić ten stół, ale to nie jest istotne. I próbuję ogarnąć, jak działa to radio. Nie mogę odczytać radia. Nie wiem, o co chodzi. I tu się oficjalnie poddałem, bo dosłownie to jest jedyne radio, do jakich kord, jakby kordy to były, to jest jedyne radio, do jakiego podał autor kordy. I nie dało się nic z tym zrobić w sumie. Jeszcze mnie chwilę posłuchacie, ponieważ czemu nie? Dlatego już przerwałem tą mapkę. Jeżeli chcecie więcej mapek, to tak myślę, że 3 łapki w górę, jeden subik jakby się pojawił, też by było miło. Do zobaczenia i w sumie to cześć.